Siemka, dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o naszym ukrytym narządzie, którego wcale nie doceniamy. Mówię o tkance tłuszczowej, której większość osób stara się pozbyć. Ale czemu jest taka ważna i jaka jest rola tej tkanki tłuszczowej dla naszego organizmu? O tym dzisiaj pogadamy. Zapraszam serdecznie. Tkanka tłuszczowa zgromadzona jest w adipocytach. To są tak zwane komórki tłuszczowe. Co ciekawe, te adipocyty nigdy nie są usuwane z naszego organizmu. Podczas redukcji, kiedy redukujemy masę naszego ciała, próbujemy schudnąć, tłuszcz z tych komórek jest jedynie wyciskany. Dlatego tak ważne jest to, czy kiedy byliśmy mali, kiedy byliśmy dziećmi, byliśmy otyli, ponieważ te komórki nigdy nie znikną. Możemy jedynie wpływać na ich zawartość, a nie na ich obecność. Dlatego tak popularnym stał się zabieg liposukcji, która polega właśnie na usunięciu tych komórek, na usunięciu komórek tłuszczowych całkowicie z naszego ciała. Po co naszemu ciału w ogóle tkanka tłuszczowa? Po co w ogóle tłuszcz w naszym organizmie? Otóż tłuszcz jest wspaniałym paliwem dla naszego organizmu. Jest tam skumulowana energia, która jest o wiele bardziej skondensowana niż w węglowodanach. I to, jak my spożytkujemy tą energię i to, ile zapasów zostawimy na naszym ciele, zależy tylko od nas. Ale jaka jest rola tkanki tłuszczowej w naszym organizmie? Przede wszystkim jest to ochrona naszych narządów wewnętrznych, tego, na czym zależy naszemu ciału. Warto sobie uzmysłowić, że tłuszcz nie gromadzi się bez przyczyny na brzuchu. Mamy tutaj najważniejsze organy, które utrzymują nas przy życiu. I fajnym przykładem są osoby uprawiające sztuki walki, które dość często mają do czynienia z kopniakami. Otóż tkanka tłuszczowa gromadzi się u nich w miejscach, gdzie najczęściej dostają. I są to bardzo często okolice nerek, okolice klatki piersiowej. I w taki sposób nasz organizm chroni się przed tym uderzeniem, wytwarza taką poduszkę, dzięki któremu amortyzuje siłę uderzenia. Kolejną funkcją, jaką ma tkanka tłuszczowa, jest funkcja izolacyjna. Nie bez powodu osoby, które są bardziej puszyste, mają większą ilość tkanki tłuszczowej, nie czują zimna, są w stanie wytrzymać dłużej na mrozie, a osoby, u której tej tkanki tłuszczowej brakuje, stale mają zimne ręce, stale jest im chłodno, ponieważ można powiedzieć, że osoby, które mają zimne ręce, są bardzo szczupłe, są tak jakby według swojego organizmu w stałym tak jakby niedożywieniu. Nasz organizm tak jakby oszczędza energię i przesuwa całe ciepło do centrum, do tego, co jest mu potrzebne do życia, czyli tam jelita, serce i generalnie cały nasz core, oszczędzając energię na rękach. Dlatego mówi się, że osoby o chłodnych rękach mają ciepłe serce i to jest właśnie takie biochemiczne wytłumaczenie tego całego procesu. Kolejną rolą tkanki tłuszczowej jest funkcja immunologiczna. Dzięki zawartości, wysokiej, optymalnej zawartości tkanki tłuszczowej w naszym organizmie mamy zapewnioną ochronę i wytwarzanie przeciwciał, które są potrzebne do niwelowania stanów zapalnych, zarówno tych ostrych, jak i tych przewlekłych. I ostatnia rola tkanki tłuszczowej, według mnie najważniejsza, to wytwarzanie hormonów. Mówię tutaj zarówno o wytwarzaniu hormonów płciowych, jak i o wytwarzaniu hormonów sytości i głodu. Hormony płciowe są wytwarzane właśnie przez tkankę tłuszczową i uwarunkowane jej odpowiednim stężeniem. Dlaczego? Ponieważ wtedy, kiedy nasz organizm jest niedożywiony, to mówi stop. To nie jest odpowiedni moment na dzieci. Poprzez tak jakby ograniczenie tej tkanki tłuszczowej dajemy naszemu organizmowi podpowiedź, że to nie jest właściwy czas. Dodatkowo poziom tkanki tłuszczowej też bardzo wpływa na poziom libido, dlatego warto zwrócić uwagę na odpowiednie odtłuszczenie, na odpowiedni body fat, jeżeli mówimy o hormonach płciowych. I kolejnymi hormonami, o jakich chcę powiedzieć, to są hormony głodu i sytości. Mówię tutaj o leptynie i grelinie. Jak sam wiesz, te hormony wpływają na nasz układ, mogę powiedzieć, że wpływają na nasz mózg, ponieważ tam właśnie są ośrodki głodu i sytości. I teraz grelina jest hormonem głodu, który dochodzi do głosu, kiedy wewnątrz naszych jelit powstaje potrzeba zjedzenia, a wzrost leptyny jest uwarunkowany tym, kiedy ośrodek sytości zaczyna być zaspokajany. I teraz możesz powiedzieć, że halo, znaleźliśmy złoty lek na otyłość. Wystarczy osobom otyłym podać leptynę. No, czy nie jest tak kolorowo, ponieważ nasz organizm broni się przed pewnymi wysokimi stężeniami tych hormonów i dochodzi do takiej choroby, takiego zjawiska jak leptynooporność, gdzie komórki naszego organizmu są już odporne na to wysokie stężenie leptyny i działają tak jak chcą. Są różne strategie. Jeżeli wiesz, że się z tym zmagasz i masz wysoki poziom leptyny, to zapraszam Cię na naszą stronę, gdzie możemy pogadać o Twoim problemie i skonsultować się żywieniowo, dzięki czemu postaram Ci się pomóc, postaramy się razem rozwiązać ten problem. Podobał Ci się ten odcinek, to zapraszam Cię do kliknięcia Skomentowania. Zapraszam Cię na naszą stronę i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie!